Chcemy, żebyś wiedziała, że nie jesteś sama. Podjęłaś decyzję i masz do niej prawo. Wspieram Cię.
Jesteś silna, dzielna i odważna. Podejmujesz decyzje, które są dobre dla Ciebie i dla Twojej rodziny. Wspieram Cię.
Żebyś wiedziała, że jestem z Ciebie dumna. Z tego, że dajesz sobie prawo. Z tego, że sobie ufasz. Ufanie sobie jest ok.
Masz prawo w tych trudnych czasach myśleć o sobie, o swoim życiu. Masz prawo nie chcieć tej ciąży. To Twoje życie, Twoja przyszłość. Wspieram Cię.
Wszyscy kochamy jakąś osobę, która miała aborcję. Ciebie też ktoś kocha i będzie Cię kochać. Pamiętaj, nie jesteś sama.